Siemano, z tej strony Kuba, dzisiaj pokażę moje karty Club Hero z kolekcji Match Attax sezon, dwa, yy, sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kar, yy, yy, są to yy, podzielone na dwa turnieje, Champions League i Liga Europy. Zaczynamy. Pierwsza karta. Yy, Fernandinho. Fernandinho z Manchester City. Statystyki: pass osiemdziesiąt siedem, skill siedemdziesiąt dziewięć, shot, czyli atak siedemdziesiąt jeden, power, czyli siła siedemdziesiąt sześć, tackle osiemdziesiąt osiem i speed, czyli prędkość pięćdziesiąt dziewięć. Jego cena osiem i pół miliona. Yy, następny zawodnik to Cezar Azpilicueta z Chelsea. Jego cena osiem i pół miliona. Jego statystyki: pass siedemdziesiąt siedem, skill sześćdziesiąt siedem, shot, czyli atak czterdzieści cztery, power siedemdziesiąt cztery, tackle osiemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt dwa, czyli prędkość. No i ostatnia karta z Borussii Mönchengladbach. Jest to Lar jest to jest to Lars Stindl. Stindl. Statystyki: pass siedemdziesiąt pięć, skill siedemdziesiąt dziewięć, shot siedemdziesiąt dziewięć, power siedemdziesiąt dwa, yy, sześć, yy, tackle pięćdziesiąt siedem i speed sześćdziesiąt pięć. Tak więc dziękuję za oglądanie, do usłyszenia. Cześć.